Rodziewiczowa mieszkała w domku z ogródkiem. Wchodziło się po schodach na prawo, to był zakręt.
Mhm.
Na zakręt.
Pamiętasz?
Zielony most łączył obok na Wilii, obok był kościół Świętego Rafała i za mostem pod górę była ulica Kalwaryjska. Dochodziło się do Lwowskiej, Lwowską w prawo i tam była, przedłużeniem Lwowskiej była ulica Artyleryjskiej i na Artyleryjskiej 18K w zaułku mieszkaliśmy w latach 44, 45. Stamtąd wyjechaliśmy do Polski. I tam ojciec był aresztowany. To było mieszkanie państwa Niedzielskich,
Mhm.
do którego nas przyjęli, myśmy tam mieszkali. Obok była ulica Derewnicka, na której były ogromne wojskowe koszary. I zaraz po oswobodzeniu myśmy chodzili po drzewo do tych koszar, to było opustoszałe, a między były takie ogromne stągwie drzewa w kształcie trochę studziennym i w tych, między tymi balami drzewa walało się bardzo dużo broni, granatów. Można było różne rzeczy nazbierać, jakieś kabury puste, wojskowe i stamtąd przynosiliśmy. Aha, i chodziliśmy do koszar po szyby na szkło, bo okna były wywalone zaraz. Nie było czym wstawić. Niedaleko był rynek kalwaryjski. Na rynku był handel. Przy rynku była cerkiew kalwaryjska. Przedłużeniem była aż za Wilno w stronę Jerozolimki. Jerozolimka to było podwileńskie osiedle, być może teraz to już jest dzielnica. I w Jerozolimce ludzie mieli działki. W rejonie kościoła świętego Rafała, który stoi na górce, poniżej jest ogromny dom towarowy, którego dawniej nie było.
Przy kościele.
W kościele katedralnym był park, który się nazywał Cielętnik. Od katedry idąc ulicę Wielką i Zawalną. Na terenie Uniwersytetu dawnego Stefana Batorego, obecny nazywa się imienia Wincentego Kapsuko, jest kościół świętego Jana, w którym było muzeum. Nie wiem, czy w tej chwili jeszcze jest. Po drugiej stronie ulicy Wielkiej był kościół świętej Anny. To bardzo piękny kościół, obok którego jest kościół świętych Bernardynów. Jak przyszli Rosjanie, wszyscy poszliśmy, poszło nas kilkanaście osób do Ostrej Bramy podziękować Matce Boskiej, że żyjemy. Most Zielony był nieistniejący, była tylko położona zwalonym deska, która miała poręcz z drutu i po tej desce przechodziło się na drugą stronę Wilii. Ale to w sumie było, trzeba było iść aż do ulicy Wileńskiej i ulicą Wileńską żeśmy szli dalej w rejonie Bakszty do Matki Boskiej Ostrobramskiej. Przy Ostrej Bramie od strony miasta, po prawej stronie w rogu stał spalony czołg niemiecki, ale ściana przy Ostrej Bramie nie była uszkodzona, tylko była taka smuga widoczna, jak ten czołg się palił. I Ostra Brama w ogóle nie była uszkodzona.
Ludzie klęczeli na ulicy i modlili się. Samo wejście Rosjan do Wilna, to myśmy byli poza Wilnem. Myśmy wyszli, mama, tata i ciocia Wandzia i Józio i ja byliśmy w Jerozolimce. I tam dużo ludzi spotykaliśmy znajomych. I w Jerozolimce spotkaliśmy profesora Henryka Niewodniczańskiego z żoną z domu Prawocheńską Ireną i z dwoma synami, z Tomaszem i z Jerzym. To byli ludzie znajomi mojej matki, bardzo prawie traktowani jak rodzina. Później przenieśli się, przyjechali, mieszkali w Krakowie. Ja byłam kilkakrotnie u nich w domu, mieszkali w Krakowie na ulicy Łobzowskiej.